Dzień dobry, cześć, witajcie. Jesteśmy w Poznaniu na Caravans Salon 2003 i pokażemy w dzisiejszym filmie Wam wszystkie modele nowych niewiadówek polskiego producenta, który wchodzi szturmem na polski rynek i pędzi ku zdobyciu pierwszego miejsca w rankingu sprzedaży. Niewiadów w tym roku wystawił bardzo pokaźne stoisko. Chyba wszystkie modele tu zaprezentowane są, albo prawie wszystkie. Są też modele jubileuszowe, także po kolei będziemy je wszystkie pokazywali i zwiedzali. W tym roku Niewiadów obchodzi swój 50. jubileusz. Z tej okazji producent wystawił takie limitowane niewiadówki. Są to modele N126 i N126N. Różnią się tym od standardowych, że mają naklejone takie niebieską okleinę i inna jest tapicerka w środku. NK w modelu bez toalety z podwójną kanapą i stolikiem. Tu jest aneks kuchenny, a to jest dodatkowy stolik, który można też zamienić w łóżko. Czym się różni ta zapiekanka od standardowej? Nie wiem, czy ściany są inne, czy też takie są. Byśmy musieli pana eksperta zapytać, czym się dokładnie różnią. Jest ogrzewanie. Wydaje mi się, że główna różnica to kolor tej tapicerki. I dementuję, że się nie mieścimy w zapiekance. Mieścimy się.
Nawet obcasy bym mogła założyć. Nie, nie mogłabym.
Tylko trzeba rozłożyć szyberdaszek, przez który można obserwować ocean.
I wietrzyć bąki.
Chyba twoje.
Twoje.
Jubileuszowy model zapiekany został wyceniony na 60 tysięcy złotych brutto. Jest to też model kolekcjonerski, bo one są pooznaczane i w sumie obu tych przyczep wypuszczono zaledwie 50 sztuk, więc najprawdopodobniej ta przyczepa będzie tylko zyskiwała na wartości z czasem. Jubileuszowej Enki raczej nie obejrzymy, bo właśnie została sprzedana, więc jak widać sprzedaż idzie, idzie, nawet tych kolekcjonerskich modeli, mimo ceny 72 tysiące złotych. Ale zapomnieli okienka zamknąć, to jeszcze przez okienko. Pokażę Wam, jak wygląda kolekcjonerska Enka. Obok kolekcjonerskiej Enki stoi normalna Enka. W tym roku Niewiadów zdecydował się na zmianę koloryzacji, na zmianę oklejenia i jest teraz takie fale są srebrno-szaro. To jest niebieski czy zielony? Weź mnie powiedz.
Niebieski.
Morski.
50 900 zł za model N, czyli to jest model bez łazienki z dwoma łóżkami na trzy osoby. Spotkaliśmy pana Adama, który nam sprzedawał niewiadówkę.
Pana Adama.
Uważajcie. Pana. Uważajcie na tego człowieka, bo to jest niebezpieczne spotkania są z nim. Spotka was, zagada, kupicie przyczepę i potem połowę życia w wyjazdach po Europie będziecie jeździć jak nawiedzeni. Korzystając z okazji, że mamy tutaj przedstawiciela dystrybutora, zapytamy, co zmieniło się przez rok w Niewiadowie i czy idzie ku dobremu.
Kochani, wy jesteście najlepszym przykładem tego, że przez ostatni rok Niewiadów poszedł bardzo do przodu. Chociażby to, o czym opowiadaliście w swoich filmach, jak montować przelew, jak robić na stałe zamontować pompkę wody, jak poprawić, żeby było odłączenie pompki wody, zasilacz, taki, żeby ładował akumulator i tak dalej. To wszystko już w tym momencie, chociażby w Crossie, jest w standardzie, tak? Ponadto już też wprowadziliśmy zupełnie co innego, czyli na tej szafie, znaczy na tej części łazienkowej, w której mamy, zaraz to pokażemy Państwu, gdzie jest taka pusta przestrzeń, to już mamy w standardzie, już też są wieszaki tapicerowane, bardzo ładnie, bardzo ładnie zrobione. Ponadto też w tym roku jest nasza nowość, czyli N-Cross w wersji 100% elektryczny. Czyli zupełnie bez instalacji gazowej dla tych ludzi, którzy boją się korzystać z gazu w przyczepie. Dajemy też możliwość taką, że na 230 wszystko działa w przyczepie.
Dziękujemy za te obszerne informacje. Dziękujemy za sprzedaż, bo teraz dzięki tej naszej przyczepce zwiedzamy pół Europy. Bez tego pana by to nie było możliwe.
Dokładnie.
Słuchajcie, dlatego zapraszam w Centrum Polski, Nordyński, Łódź. Pomogę ze wszystkim.
Tak, i to nie jest współpraca ani reklama, bo nikt nam za to nie płaci.
To tak, to też prawda rzeczywiście. My się poznaliśmy, słuchajcie, to jest typowy fakt, poznaliśmy się tu w zeszłym roku na targach.
Tak.
Później ci państwo byli tak uprzejmi, że zaufali w moje opowiadania tu z targów, przyjechali do mnie, zamówili przyczepę. Teraz są najszczęśliwszymi użytkownikami N-Crossa.
No, tak, na całym świecie.
Tak.
Promują nas wszędzie, więc mówię, każdemu tak jak im, tak samo i wam z przyjemnością pomogę, opowiem, skonfiguruję tak, żebyście mieli przyczepę skrojoną pod siebie na miarę.
Potwierdzamy, jak narzekamy na N-Crossa, to to publikujemy, a jak chcecie kupić w dobrej cenie i dobrze ponegocjować, to do tego pana, do Nordyńskiego.
A jak narzekamy, to Adama pieką uszy, czy tam swędzi język, nie wiem.
Pieką mnie zawsze, ale dlatego też to pokazuje, że słuchamy takich komentarzy i też chcemy zrobić tak, żeby dla Państwa każda kolejna wykonana przez nas przyczepa była jeszcze lepsza. Do zobaczenia.
Cześć!
Wchodzimy do klasycznej Enki, czyli takiej starej, starej, powiększonej zapiekanki. To jest wersja bez łazienki, są też z łazienkami. Jest z tyłu łóżko pojedyncze zamienione w stolik i kanapę. Zobacz, ten blacik to tutaj taki sporawy. Tu jest lodówka, szafki, tu jest duża kanapa. Nad kanapami są szafeczki, tudzież szafki, a tu jest duża szafa. Taka przyczepa bez łazienki to jest targetem docelowym mogą być osoby, które zawsze jeżdżą na kempingi, na których są toalety i muszą mieć przyczepę lekką, bo ta przyczepa jest, jeżeli nie kłamie, jeżeli się nic nie zmieniło, do 750 kg i w niej swobodnie mogą trzy osoby się zmieścić. Nie jest tak mała jak zapiekanka, jak ta klasyczna 126E. Tu jest już sporo miejsca, jest miejsce na bagaże, więc jak ktoś musi mieć lekką przyczepę, a na przykład w trzy osoby jedzie, no to to jest dla niego idealny wybór. Tylko
Tylko ta osoba musi być trochę niższa niż...
1,80 m.
Właśnie.
Nie, ty masz 1,78 m.
No ja mam 178.
1,75 m. I zobacz, to co nam ten gościu pisał, że obejrzeli nasze filmy i zrobili w końcu normalne zawiasy. I się wszystko otwiera pod kątem prostym, bo kiedyś to się tak uchylało. O, coś takiego. A teraz elegancko się do końca już otwiera. Cena tej nowej Enki to 50 900 zł brutto. Tu Niewiadów już drugi rok z rzędu pokazuje taką przyczepę, coś ala wyprawową. Ona jest ciekawa, tylko ma niskie wejście, więc muszę się schylić.
Boże.
Ale w środku jest w miarę wysoko. Skrojone jest to dla dwóch osób niskich. Tutaj jest stolik z kanapami.
Po obiedzie to już nie wyjdziesz stąd.
Nie wyjdziesz?
<laughs> Ledwo wsiadłam, więc jak zjem obiad, to już się nie wysunę.
Mało miejsca. A, bo może przesunięty jest. A nie, nie jest. No, jest mało miejsca. To jest taka koncept a la teardropowo-wyprawowy. Ale za to z tyłu, zobacz, jakie łóżko jest. Tutaj się wyśpisz elegancko we dwie osoby. Dla osób, które chcą jechać, mieć komfortowe spanie w ciepłym, mieć jakiś stolik, żeby sobie kawę postawić albo jakiegoś laptopa, tableta, żeby coś obejrzeć. Są szafki, a za tą ścianą jest kuchnia, tylko kuchnia jest dostępna z zewnątrz, więc polecałbym gotowanie w momencie, kiedy nie zacina deszcz.
Z tyłu jest ta kuchnia, a kuchnia w pełni wyposażona, bo jest kuchenka gazowa, zlew oraz taka mała lodówka z szafkami.
36 tysięcy złotych.
Jednym z największych zalet tej przyczepy jest na pewno jej cena, bo cena brutto za nową przyczepę 36 tysięcy złotych. Sprinta też nie obejrzymy, zobacz. Może to kupił ten pan, co nas spotkał na targach. Może to już jego zdobycz jest. Więc sprinta wam nie pokażemy, ale sprint to jest taka przyczepa jak NK, jak tą, którą przed chwilą oglądaliśmy, tylko zamiast laminatu, ścian z laminatu, ma ściany z laminatu, ze styroduru i z laminatu. Ma po prostu lepszą termoizolację. Kolejnym ciekawym produktem Niewiadowa jest model Sport. Tutaj jest zaprezentowany model Sport 4. Mikroprzyczepa, bardzo mała, przystosowana dla 4 osób. Dla mnie to jest hardcore, w 4 osoby w takiej przyczepie przebywać, ale ma to swoich amatorów. Ja tu nie stałem? Wejście jest na wysokości 1,60 m i z tyłu jest łóżko podwójne, małżeńskie, a tu są małe dwa łóżka piętrowe dla bąbelków. Oprócz tego w tej małej przyczepie jest łazienka, toaleta z brodzikiem, z umywalką, z lustrem albo szafką, chyba z szafką nawet. Oprócz łazienki jest również kuchnia. Zespolone combo Dometica. Na dole jest lodówka, szafki.
Zobacz, pana to.
Tu jest szafka, tu jest szafka.
Pana to.
Na co mam patrzeć?
Pa. Zgapili.
Zgapili po nas. Ja cię. Szkoda, że nie opatentowaliśmy. Tam jest gniazdko i tu też jest gniazdko. Zobacz, jest nawet USB. Można Thermomixa ładować po USB. Problem tej przyczepy jest jeden. Jak już nawet się tu zmieścicie w 4 osoby, to zostaje bardzo mało miejsca na bagaże, więc trzeba je albo trzymać pod kanapami i wyciąganie ich jest niewygodne, no albo w samochodzie gdzieś, bo te szafki, one mówiąc wprost, duże nie są. Wychodzimy, bo kolejka czeka. A to łóżko trzeba by poczytać. Jeżeli rozważacie tą przyczepę, to zobaczcie, bo ono też ma ograniczenia wagowe na pewno i też długość Tych materaców jest, to nie jest 2 metry ani 1,90 m. Mała przyczepka do 750 kg dla 4 osób. A tu jest wystawiony kolejny N-Sport, tylko już nie w wersji czteroosobowej, a klasycznej. I tak jak wszystkie przyczepy Niewiadowa, te mniejsze typu Sprint, Sport czy NK, mają trzy układy albo dwa, nie jestem pewien. Ta ma chyba dwa, czyli albo łóżko jest takie dwuosobowe i wtedy jest szafa, albo jest trzyosobowe i szafa jest wtedy podwieszana. Niewiadów NT Sport, czyli to jest z tym łóżkiem dwuosobowym, DMC 750 kg, cena 60 tysięcy złotych. Niewiadów Sport dla dwóch osób. Po lewej stronie jest aneks kuchenny ze sporym blatem, mała lodówka, szafki, szafka na górze, też poprawione otwieranie, łazienka. Prosimy, nie siad.
Dobra, będziemy nie korzystać.
<laughs> Jakby ktoś tu zdetonował bobera.
Ciekawe. Może ktoś już detonował, hej.
Łazienka jest taka jak w N-Crossie u nas, tej wielkości. Tylko dodatkowo jest szafka. U nas nie ma szafki. Wersja NT od NTL różni się tym, że jest węższe łóżko, dzięki temu zostało wygospodarowane miejsce na taką szafkę. Całkiem sporą szafkę, bo jak widać ona jest tutaj pojemna. A jest takie tej wielkości łóżko, tylko też jest wysokość tej przyczepy taka, że mając ponad 1,80 m można sobie gucka nabijać często. Ten model Sport, długość wnętrza 2,90 m, szerokość 1,90 m, wysokość 1,84 m. Na tak mikroskopijnej powierzchni, no bo nie oszukujmy się, dużo to nie jest, zagospodarowano całkiem sporą kuchnię, łazienkę z prysznicem, szafę, jedną dużą, drugą mniejszą oraz dwuosobowe łóżko. Ewa stanęła w kolejce, bo w tym roku Niewiadów wypuścił N-Crossa. My, jak wiecie, mamy N-Crossa, więc zobaczymy, co się zmieniło przez ten rok, bo N-Crossa mamy od roku. Ale jest tutaj model, tak jak mówił pan Adam, w pełni elektryczny. Wchodzimy do N-Crossa, czyli do takiej przyczepki jak nasza. I no nie, to nie jest taka jak nasza, bo tutaj jest podwójne łóżko, a my tu mamy pojedyncze ze stolikiem. To jest dla dwóch osób. I faktycznie, co się zmieniło? Płyta jest z wieszaczkami. My dorobiliśmy sami wieszaczek sobie. W kuchni, no największa zmiana, jako że to jest N-Cross elektryczny, płyta.
Indukcyjna Thetforda. Poniżej jest lodówka. Lodówki są konfigurowalne, więc jak potrzebujecie większe, to może być większa, oczywiście za dopłatą. I zobacz, gniazdko na blacie. Widzę też, że jest inny zlewozmywak zastosowany z baterią tutaj, więc my mamy w tym miejscu i to czasem jak podskakuje, to może otworzyć zawór, a tu już ten problem jest rozwiązany. Dodatkowo to, co nam najbardziej brakowało w naszej, czyli szuflada w kuchni. Niestety my mamy tą starszą wersję szafek i szufladę musieliśmy dorobić sobie sami. Ogrzewanie, jako że jest 100% elektryczna przyczepa, to jest zastosowany piecyk elektryczny.
Zobacz. Nawet tutaj iksiki ktoś narysował, żeby było wiadomo, gdzie przykręcić.
Żeby dobrze trafić, żeby prosto było. Tak, są inne rolety i zwróć uwagę, że jest inne wykończenie górnych szafek. Nie ma już tej plastikowej listwy. Tworzy to całość i szafka otwiera się na taką wysokość. No i łóżko wydaje się takie samo jak w tej naszej, czyli 2,05 na 1,30 m dla dwóch osób. Jeszcze zajrzę do łazienki, zobaczymy, co się zmieniło. Prysznic taki sam, toaleta taka sama. O, szafka przybyła. Dzień dobry. Dzień dobry, to ja, państwa kamerzysta. Szafka z lustrem. U nas jest tylko lustro, więc kupując w tym roku N-Crossa dostajecie dodatkowo pojemną szafkę. Zainteresowały nas markizy do N-Crossa, bo mamy N-Crossy i mam do pani pytanie, jaką najlepiej zastosować do tego modelu markizę albo jaką oferuje Niewiadów?
Niewiadów ma w ofercie ten konkretny model Dometic o 3,30 długości, 330 cm długości. Ta roleta jest, tak jak Państwo widzicie, kasetowa, rozwijana automatycznie na korbę, z mocowaniami po prostu tutaj typowo do ściany. Natomiast są też jeszcze inne opcje dostępne. Roleta workowa z firmy Fiamma, plus do tego możliwość założenia przedsionka lub przedsionka dmuchanego.
Mhm.
Także jest wiele różnych rozwiązań.
Jaki jest orientacyjny koszt takich dwóch rolet u państwa, jakbyśmy chcieli zamówić?
Ta przyczepa, ta roleta, którą Państwo widzicie, to ona kosztuje około 3300, natomiast ta workowa jest praktycznie połowę tańsza z firmy Fiamma.
Mhm. Okej, bardzo dziękuję za informację.
Dziękuję.
I teraz powstaje pytanie, dla kogo jest N-Cross Elektryczny, bez gazu, bo jest to spore na pewno ograniczenie, gdzie potrzebujemy gdzieś stanąć, gdzie nie ma prądu, na przykład na kempingu, gdzie nie ma już gniazdka, albo gdzieś w trasie, na stacji, więc na pewno jest to spore ograniczenie. Awaryjnie możemy ratować się na pewno z akumulatora, który jest na pokładzie, no ale z akumulatora już kuchenki, ani ogrzewania, ani raczej lodówki, choć z lodówką to może na krótko też, to nie uruchomimy. Jak myślisz, dla kogo elektryka?
Nie wiem.
Ewa nic nie wie. Nie wiem, po co ja ją tu wziąłem. Ona nic nie wie.
No jak to po co?
Tylko byś jadła i nic nie wiedziała. Nie, tak serio, jest wiele osób, które się obawia gazu. Poznaliśmy też osoby, które mają gaz, ale nie używają, bo twierdzą, że jak już płacą na kempingu za prąd, to sobie podłączą kuchenkę indukcyjną, podłączą sobie piecyk i wtedy korzystają z energii elektrycznej. I mamy kolejnego N-Crossa, trzyosobowego tym razem. W tej chwili cena katalogowa to jest 79 700 zł brutto. Dobra, wchodzimy do N-Crossa trzyosobowego.
Ja się tu czuję jak w domu.
Zobacz, w marmurach wszystko teraz robią.
No właśnie.
O, podwójna szafka. U nas jest pojedyncza klapka. To się zmieniło. Inna roletka.
Tylko to jest bez sensu moim zdaniem. Zobacz, co mam z tym?
Aha.
Co, jak?
Tutaj powinni zrobić bardziej z tej strony.
No tak. Nie, no to jest bez sensu moim zdaniem.
Znowu do poprawy. Siadaj, pała.
Dokładnie, no dokładnie. Nic się nie nauczyli.
Tu jest tak jak u nas.
Tu jakieś wióry leżą. <laughs> Chyba zmieniali w nocy te. Nieważne.
Idę zobaczyć, czy w łazience też w tym modelu jest ta szafka. Jest. A u nas nie ma. Może dokupimy i sobie przykleimy. No dobra, N-Crossa nie będziemy wam pokazywali, bo już pokazywaliśmy naszego z 10 razy i pewnie jeszcze z 5 pokażemy, więc idziemy dalej. To już ostatnia niewiadówka na tych targach. N Cross Max w wersji dla chyba 5 osób. Koszt 95 tysięcy niecałe brutto. Dopuszczalna masa całkowita 1300 kg. O, chyba skłamałem. W katalogu jest N-Cross Max 3+1 i cena od 87. Jakiś lepszy katalog. Wchodzimy do N-Crossa Maxa. Panowie tu nie biesiadują, się przemkniemy. To jest przyczepa dla 4 osób. Albo 3 plus 1. Nie wiem, dlaczego 3 plus 1 jest napisane, skoro tu jest podwójne łóżko, tu jest podkowa, a tam jest kanapa dla dwóch osób. Jest mały salonik, bardzo duży blat roboczy z zespolonymi palnikami, ze zlewem, spora lodówka, łazienka standardowa też chyba tak jak w N-Crossie zwykłym. No i z tyłu jest duża szafa. Także to jest taka już opcja rodzinna, gdzie na spokojnie te 4 osoby już komfortowo będą mogły sobie podróżować przy stosunkowo niedużej dopuszczalnej masie całkowitej przyczepy. Przód N-Cross Maxa to jest, wydaje się, to samo co zwykły N-Cross, tylko on jest po prostu dłuższy i przez to jest więcej przestrzeni. No dobra, to już były wszystkie przyczepy Niewiadowa, które były do pokazania, które Niewiadów wystawił. Dzięki, że byliście z nami. Dziękujemy w ogóle, że tyle osób nas spotkało. Była okazja, żeby przybić piątkę, porobić sobie fotki. Bardzo nam miło.
Bardzo. Ja to jestem zaskoczona. W życiu bym nie powiedziała, że ktoś do nas podejdzie i będzie chciał w ogóle rozmawiać.
Nie jest to pierwszy film z tych targów, który ukaże się na naszym kanale. Już głos tracę od tego gadania. Także subujcie, lajkujcie i widzimy się w następnych odcinkach.
Hej!